Cześć, idąc za Waszymi pytaniami chciałbym Wam dzisiaj pokazać działanie asystenta jazdy w korku na przykładzie Kia Sorento. E, model tutaj specjalnie nie ma znaczenia, bo e, tak naprawdę w większości samochodów ten system działa bardzo podobnie. Zapraszam na krótki film. Waszymi pytaniami dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak działa asystent jazdy w korku. Działa to tak samo mniej więcej jak aktywny tempomat, czyli klikamy Mode, włączamy sobie aktywny tempomat, ustawiamy prędkość. Tym przyciskiem, tak jak w aktywnym tempomacie, ustawiamy odległość do samochodu poprzedzającego. Poziom czwarty, poziom trzeci, poziom drugi, poziom pierwszy. E, no pewnie jak jedziemy w korku, to wypadałoby mieć poziom pierwszy, żeby za bardzo nam się inni użytkownicy dróg nie, e, nie wjeżdżali przed nasz samochód. Postaram się Wam zaraz zaprezentować, jak to wygląda w praktyce. Zaraz mamy światła, więc jest szansa, że będziemy hamować. Zmniejszmy tą odległość. Nie wciskam hamulca, nie dodaję gazu. Widzicie, samochód zwalnia, nawet do zatrzymania. No prawie. E, samochód przed nami rusza, my też zaczynamy przyspieszać i samochód trzyma dystans do auta poprzedzającego. Możemy sobie zwiększyć odległość, jeżeli chcemy. I widzicie, że samochód zaczyna zwiększać pomału tą odległość, a na pewno dostosowuje prędkość do auta poprzedzającego. Jedna ważna rzecz, o czym trzeba pamiętać, to to, że e, wciśnięcie hamulca dezaktywuje ten system, więc od razu po wciśnięciu hamulca jakby my zaczynamy odpowiadać za, e, za prędkość, za dostosowanie prędkości do, do samochodu z przodu. Widzicie? Co tu się dzieje? Samochód zwalnia. Stoimy. I teraz tak, jeżeli ten postój byłby krótszy niż dwie sekundy, to samochód sam by ruszył, a jako że był dłuższy niż dwie sekundy, to wyświetlił się komunikat na zegarach, mam nadzieję, że to było widać, że poprzedzający pojazd oddala się, żeby ruszyć, albo wciśnij pedał gazu, albo po prostu kliknij ten przycisk na kierownicy, to jest albo powrót do wcześniej zadanej prędkości, albo anulowanie tempomatu. Anulowanie zadanej prędkości.
Widzicie, samochód przed nami zwalnia, nasz samochód też zwalnia. Zgubił samochód z radaru, więc pojawił się komunikat, że uważaj na samochody w otoczeniu. Ponownie jedziemy prędkością pięćdziesiąt pięć kilometrów. Samochód przed nami porusza się wolniej. On go zobaczył w tej chwili na radarze, więc dostosowuje prędkość do auta poprzedzającego. Może zaraz uda się pokazać to zatrzymanie jeszcze raz. W każdym razie, jeżeli chodzi o tego asystenta jazdy w korku, chodzi o to, że samochód, e, aktywny tempomat działa e, tak naprawdę przy prędkościach od zera w górę, czyli może się zatrzymywać, może sam ruszać. E, tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli postój trwa dłużej niż dwie czy trzy sekundy, to jakby trzeba dać mu sygnał do tego ruszenia, że nie odbywa się to autonomicznie, żeby nie było takiej sytuacji, że ktoś tam siedzi za kierownicą i przegląda Facebooka na przykład. Żeby jednak kierowca miał kontrolę nad tym samochodem i żeby kontrolował to, co się dzieje. A teraz będzie to ładnie widać. Stoimy. Pojawił się komunikat, aby przyspieszyć, użyj przycisku lub pedału. Jest to wszystko ładnie pokazane na zegarach, więc e, no jest to dobrze wyjaśnione. Myślę, że tu każdy będzie wiedział, co trzeba zrobić, żeby faktycznie ruszyć. E, no i jeżeli samochód przed nami ruszy, ja nic nie zrobię, to e, komputer oczywiście nas powiadomi, że pojazd poprzedzający oddala się. Za chwilę to pokażemy. Jak się tylko światło zmieni. Widzicie, pojazd poprzedzający oddala się, użyłem przycisku na kierownicy, samochód zaczyna się rozpędzać i cały czas będzie trzymał zadaną odległość do pojazdu poprzedzającego. To chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o asystenta jazdy w korku w praktyce. Dziękuję za uwagę. Oczywiście, jeśli film był dla Was przydatny, pomocny, jeśli odpowiedział na Wasze pytania, to prośba o subskrypcję lub lajka. No i co? Do zobaczenia przy następnym filmie.